Adaptacja. Przystosowanie czegoś do innego użytku niż było przeznaczone. Renowacja. Odnowienie czegoś, zwłaszcza budynków. Restauracja. Odnowienie zabytków lub dzieł sztuki, przywrócenie dawniejszej formy. Rewitalizacja. Kompleksowy proces wyprowadzania ze stanu kryzysowego obszarów zdegradowanych przez działania całościowe, powiązane wzajemnie przedsięwzięcia obejmujące kwestie społeczne oraz gospodarcze lub przestrzenno-funkcjonalne lub techniczne lub środowiskowe, integrujące interwencję na rzecz społeczności lokalnej, przestrzeni i lokalnej gospodarki, skoncentrowane terytorialnie i prowadzone w sposób zaplanowany oraz zintegrowany poprzez programy rewitalizacji. Podstawowe informacje o obiektach pofabrycznych ze scenariusza. Ulica Ząbkowska dwadzieścia siedem na trzydzieści jeden. Dawniej między innymi Warszawska Wytwórnia Wódki Koneser, a przed drugą wojną światową Państwowa Wytwórnia Wódek. Obecnie Centrum Praskie Koneser, zespół mieszkaniowo-usługowy z wykorzystaniem budynków pofabrycznych. Budynki pofabryczne zostały odnowione i uzupełnione o nową zabudowę biurowo-usługową oraz mieszkalną. W fabryce produkowano przede wszystkim wódkę oraz spirytus. Fabryka funkcjonowała tu od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku do początku dwudziestego pierwszego wieku. Obiekt składający się z budynków produkcyjnych, magazynowych i biurowych został objęty ochroną konserwatorską. Ulica Kawęczyńska dziewięć. Dawniej Warszawska Fabryka Farb Drukarskich, a przed drugą wojną światową między innymi spółka akcyjna Fabryka Farb Drukarskich Pigment. Obecnie Fabryka na Pradze, zespół mieszkaniowo-usługowy z wykorzystaniem budynków pofabrycznych. Budynek pofabryczny został odnowiony i uzupełniony o nową zabudowę mieszkalną. W fabryce produkowano przede wszystkim farby graficzne do druku. Fabryka funkcjonowała tu od dwudziestolecia międzywojennego do początku dwudziestego pierwszego wieku. Obiekt ujęty jest wpisem do ewidencji zabytków. Ulica Kawęczyńska trzydzieści sześć. Dawniej Warszawska Fabryka Mebli, a przed drugą wojną światową Parowa Fabryka Listew na ramy oraz wyrobów drzewnych W. Domański i S. Zabłocki. Obecnie Wyższa Szkoła Menedżerska. Budynek pofabryczny został odnowiony i uzupełniony o nową zabudowę na cele dydaktyczne. W fabryce produkowano przede wszystkim drewniane listwy do tapet, meble, a także obudowy do telewizorów. Fabryka funkcjonowała tu od początku dwudziestego wieku do lat dziewięćdziesiątych dwudziestego.
Obiekt ujęty jest wpisem do ewidencji zabytków. Ulica Objazdowa jeden. Dawniej między innymi Warszawska Fabryka Sprężyn, części do samochodów, a przed drugą wojną światową belgijska spółka akcyjna Warszawskiej Fabryki Drutu, Sztyftów i Gwoździ, druty, łańcuchy, gwoździe. Obecnie obiekt w częściowej ruinie, siedziba różnych firm. Najstarsze budynki pofabryczne znajdują się w stanie ruiny. W obiektach z okresu P R L zlokalizowane są liczne firmy usługowo-produkcyjne. W fabryce produkowano przede wszystkim sprężyny, a wcześniej drut. Fabryka funkcjonowała tu w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące. Najstarsze budynki produkcyjne oraz biurowe są chronione wpisem do rejestru zabytków. Ulica Otwocka czternaście. Dawniej fabryka trzciny, działalność kulturalna. Wcześniej budynek należał do Warszawskich Zakładów Mięsnych, wyroby garmażeryjne, wędliny, konserwy. A przed drugą wojną światową produkowały tu między innymi spółka akcyjna Fabryka Wyrobów Gumowych Polnit, opony oraz spółka akcyjna Polski Przemysł Gumowy P P G Węże Gumowe. Obecnie Mała Warszawa, działalność kulturalna. Budynki pofabryczne są użytkowane, zaadaptowane na działalność kulturalną. Fabryka funkcjonowała tu od czasów przed pierwszą wojną światową do lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Obiekt ujęty jest wpisem do ewidencji zabytków.